Witamy Was w kolejnym odcinku serii ŚLĄZAQ. Dziś moim i Państwa gościem jest Arkadiusz Czech, burmistrz miasta Tarnowskie Góry. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
W mieście rozpoczną się Gwarki, czyli najbardziej oczekiwane wydarzenie w regionie. Kogo możemy się spodziewać podczas Gwarków?
W ogóle to wielu atrakcji, ale tak myślę, że wszyscy myślimy o tym, kto będzie występował na scenie głównej. I naszą tradycją już chyba w tej chwili mogę powiedzieć będzie fakt, że w pierwszy dzień Gwarków, w czwartek, niejako na rozruch, występują zespoły powiązane z Tarnowskimi Górami. Mianowicie, kto nie zna tarnogórskiego Big Bandu z Grzesiem Waloszczykiem, a kto nie zna śląskich Smyków, orkiestry wywodzącej się ze szkoły muzycznej z Alicją Pacześniak-Słota, tym razem z towarzyszeniem samego Czesława Mozila. W drugi dzień, to mamy dzień orkiestrowy, wystąpią prócz Tarnogórskiej Orkiestry Dętej, czyli tej naszej reprezentacyjnej, wystąpi Śląska Orkiestra Kameralna. To orkiestra złożona z muzyków Śląskiej Filharmonii. No i wreszcie człowiek orkiestra Dawid Kwiatkowski. Podobno młodym ludziom nie trzeba opisywać, kto to jest, oni już najlepiej o tym wiedzą. Sobota, dzień platynowo-złoty i tu gwiazdy. Dla młodych Viki Gabor, potem Miłosz, bracia Kacperczykowie. I wreszcie dochodzimy do niedzieli. W niedzielę dla starszego pokolenia. Starsi pamiętają, był taki pan, śpiewał kiedyś, śpiewa do dziś, Andrzej Rybiński. Nie liczę godzin, nie lat, taki przebój chyba do dziś znany. Ale później gwiazda wieczoru, Kazik, Kult. Scena główna i tu już zastanawiamy się, o której godzinie będą sztuczne ognie, bo Kazik tak łatwo nie odpuszcza i lubi bisować, o czym tarnogórzanie zapewne pamiętają. A więc program nasycony gwiazdami, myślę, że ciekawy, że każdy znajdzie coś dla siebie, czego będzie mógł sympatycznie, z przyjemnością wysłuchać.
Czy jest Pan fanem Kultu, można powiedzieć?
Oczywiście no, Kult to zespół mojego pokolenia. To w tym czasie, kiedy oni zaczynali tworzyć, ja wchodziłem w swoją dojrzałość i do dziś o tym pamiętam.
Czyli to można powiedzieć, że taki dość uniwersalny zespół.
Zespół uniwersalny, grający muzykę dla niektórych, jak mówią, trudną, ale z tekstami, które niosą w sobie jeszcze przekaz. To dzisiaj nie jest tak powszechne.
Najważniejsze jest przesłanie. W marcu tego roku w Tarnogórskim Centrum Kultury odbyły się konsultacje społeczne, w których pochód gwarkowski ma zostać wpisany na listę niematerialnego
Dziedzictwa narodowego, kulturowego.
dziedzictwa kulturowego. Jakie warunki muszą zostać spełnione, żeby Gwarki zostały wpisane na tą listę?
To jest trudne pytanie, bo to są bardzo szczegółowe warunki. Ten pochód musi się odróżniać od innych.
To musi być coś, co jest tradycją wieloletnią, nie od wczoraj. Przecież nasze gwarki, nasze pochody gwarkowskie odbywają się od 1957 roku, a więc ten warunek jest spełniony. Sam pochód, sam przekaz, który płynie z pochodu gwarkowskiego, to informacja o tym, jaka była historia naszego miasta. Przecież tam się pojawiają osoby związane z miastem od samego zarania jego dziejów. Jan II Dobry Opolski z Hohenzollernem, Georgiem Hohenzollernem, ojcowie założyciele miasta. Tam się pojawia najbardziej chyba rozpoznawalna postać, choć związana z historią miasta tylko przelotnie. Król Jan III Sobieski, przecież tędy przez Tarnowskie Góry zmierzał na odsiecz Wiedniowi. Wreszcie poeci, jak na przykład Goethe, inne osoby związane z naszą historią, król August II Mocny. Wiele, wiele postaci. Tych postaci w pochodzie jest około 300. Do każdej mamy specyfikację dotyczącą zachowania stroju, strojów z epoki, osób towarzyszących. Chcemy, aby ten pochód był niezwykle wierny pierwowzorom, czy postaci występujące w tym pochodzie były wierne swoim pierwowzorom historycznym, ale to przecież niesie w sobie ten pierwiastek kulturowy. Czy będzie lista? Jestem przekonany, że tak.
A kiedy ewentualnie może dojść do podpisania i wpisania?
Nie wiem.
Nie wiadomo, tak? Skoro jesteśmy w temacie pochodu gwarkowskiego, czy pan burmistrz ma przygotowane już przebrania na ten rok?
Jak co roku nasze stroje, w których wraz z zarządem miejskim występujemy w pochodzie, to są stroje mieszczan tarnogórskich. To takie płaszcze, z nimi się ciekawe historie wiążą. W oryginale pierwotnie chodziliśmy w tych płaszczach podbitych ciężkim futrem. Proszę sobie wyobrazić łatwo, któreś gwarki, 30-stopniowy upał, no i to futro nałożone na człowieka. No, od tego czasu postanowiliśmy deczko odchudzić. Te stroje są lżejsze, przewiewniejsze. Myślę, że pogoda nie będzie nam straszna.
A czy ma pan jakąś postać przypisaną, czy to raczej jako przedstawiciel miasta?
To są przedstawiciele władz miasta. Występujemy jako przedstawiciele władz miasta, no, reprezentujący dawnych rajców i burmistrzów tarnogórskich.
Mhm. Proszę mi powiedzieć, gwarki, formuła gwarków teraźniejsza jest troszkę inna niż kiedyś. Kiedyś, no, 30-40 lat temu pochód gwarkowski był stale określony. Jak zmieniło się pochód gwarkowski przez te 30-40 lat?
Otóż powiem, że niespecjalnie. Te postaci, które występują w pochodzie gwarkowskim, to postaci, o których składzie, powiedziałbym, zdecydowali miłośnicy tarnogórscy te 60 parę lat temu. I z drobnymi modyfikacjami, czasami z poszerzeniem listy osób uczestniczących w naszym korowodzie, one pozostały od lat niezmienne. Oczywiście dokonujemy drobnych modyfikacji, są takie próby popełniane, ale co do istoty rzeczy staramy się zachować wierność z tym pierwowzorem sprzed ponad 60 lat.
A jak pan wspomina ze swoich młodzieńczych lat Gwarki jako wydarzenie?
Jako małe dziecko to przede wszystkim to ciekawość. Człowiek widział przechodzące postaci, konie, husaria skrzydlata na tych koniach, no to małe dziecko rozdziawiało gębę. Jako nieco starszy miałem okazję sam w takim pochodzie uczestniczyć jako osoba będąca członkiem orkiestry dętej, a więc widziałem ten pochód jakby od drugiej strony, od podszewki, jak go trzeba zorganizować, wszystkich ustawić, przejść przez to miasto w jakimś porządku. No, od wielu lat uczestniczę już w pochodzie, tym razem jako osoba odgrywająca dawnych miejskich rajców, a więc mam okazję jako jeden z pierwszych docierający do mety tego pochodu, cały korowód przechodzący przed moimi oczami obserwować i oczywiście oklaskiwać.
I wrażenia są takie same dalej po tym czasie.
Nieustająco zawsze jest to zachwyt. W sytuacji, gdy mamy zaproszonych gości, no, jest okazja omawiania postaci, przedstawiania gościom, przypominania im bogatej historii naszego miasta. Przypominam, że za 3 lata Tarnowskie Góry będą obchodziły 500-lecie swojego istnienia.
Czy to będzie duża okazja do świętowania? Już jakieś plany są na...
No, oczywiście już taki zespół został powołany, w tej chwili zespół pracuje nad tym. Uchylę tylko rąbka tajemnicy, coś co może nie jest spektakularne, ale chcemy na 500-lecie, aby powstała Historia Tarnowskich Gór, książka Historia Tarnowskich Gór. Pierwsze takie dzieło, które ujmie tą historię z jej wieloma zawiłościami, wiernie, nie bacząc na epokę polityczną, w której się znajdujemy bądź znajdowaliśmy się kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu. Myślę, że to będzie takie dzieło, które potomnym pozostawimy jako coś, co jeszcze dzisiaj można dobrze napisać. Nie wiadomo, czy za 100 lat kolejnych będzie taka możliwość.
No tak, czyli rozumiem, że Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Tarnogórskiej jest powołane, żeby trochę pomóc przy pracach przy książce.
To już jest zespół naukowy. Oczywiście będziemy korzystali z doświadczenia, z materiałów Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Tarnogórskiej. Nikt nie ma tylu materiałów, ile oni. Skorzystamy z ich doświadczeń, ale zespół będzie jednak niezależny.
Szkoda, że to dopiero za 3 lata. Taka książka to naprawdę skarb dla naszego miasta.
No to skarb i to jest masa pracy, którą trzeba wykonać. To trzeba odwiedzić wiele muzeów, wiele archiwów, nie tylko w Polsce. To również są archiwa przede wszystkim niemieckie, ale i Rzym, Paryż, może inne stolice.
Czyli ogólnoświatowa premiera, można powiedzieć.
To będzie światowa premiera takiej książki.
Wracając jeszcze do samych Gwarków. W 2022 roku Gwarki zostały wydłużone o jeden dzień do formuły czterodniowej. W tym roku również to są 4 dni. 3 dni główne, jeden jakby dla lokalnych artystów. Czy nie jest troszkę przedłużenie i tak długiego wydarzenia historyczno-kulturalnego, czy taka formuła ma sens?
Gdyby chcieć ocenić tą decyzję po względach meteorologicznych, to powiem, no nie róbcie tego więcej. No, ulewa zeszłoroczna będzie długo przez Tarnogórzan zapamiętana, ale jednak jesteśmy odważni, podejmujemy drugą próbę, ponownie zaczynamy od Czesława Mozila, od czwartku i myślę, że to się szybko, szybko utrze. Ten dzień ma być taki na start. Scena już stoi, Tarnogórzanie już mogą się pojawiać, mogą słuchać, mogą wysyłać przede wszystkim na scenie tych osób, które na co dzień znają, które są ich sąsiadami, dzieci ich sąsiadów. Myślę, że to jest bardzo ciekawa formuła i warto to wykorzystać.
Mhm. Czyli pierwszy dzień jest nieoficjalny, a Gwarki startują tak jak co roku w piątek.
Oficjalne otwarcie całego programu Gwarków w piątek o godzinie 20. Scena główna. Startujemy.
Mhm. A na który element pan najbardziej czeka tegorocznych Gwarków?
Na sztuczne ognie.
Sztuczne ognie jak co roku.
Jednak Gwarki, trzeba pamiętać, to jest bardzo trudne, bardzo duże przedsięwzięcie, wiążące się z wieloma ryzykami po stronie organizatorów. My te ryzyka oczywiście od lat ponosimy, my im przeciwdziałamy, ale kiedy ostatnim klapsem są sztuczne ognia, kiedy publiczność w spokoju, i tak zazwyczaj było, rozchodzi się do domów, wtedy jest czas na głęboki oddech i podsumowanie. Udało się.
I oby było tak w tym roku, skoro Kazik występuje na scenie.
Oby było w tym roku.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim gościem był dzisiaj Arkadiusz Czech. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.